Czołem, z tej strony art zero osiem pięć. Witam Was w kolejnym update'cie Space Engineering. A w kolejnym update'cie dodali dość ciekawy element, jak y, laser antena. Choć po naszemu bardziej by pasowało antena kierunkowa. To całkiem nieźle się spisuje. Y, daje duże możliwości, zwłaszcza ograniczenie dostępu do zlokalizowania na przykład naszej bazy. Jeśli ją ukryjemy gdzieś w skale, nie musimy używać zwykłej anteny, która później nadaje na całej szerokości sfery, tylko konkretnie na konkretny, konkretnie, konkretnej pozycji. Tak jak tam, gdzie jest następna stacja. Nikt jej nie zobaczy, dopóki nie przejdzie przez linię. Jednym z ciekawych elementów jest to, że można łatwo odczytać, w jakiej pozycji jest ta antena. Jak na, na przykład teraz niebieski połączony, przetnijmy wiązkę, żółty stracił połączenie, czerwony to brak zasilania, a zielony to szukanie, no, stan pozycji standby do połączenia. Kolejnymi dodatkami jest możliwość yy, kontrolowania, ale już zobaczcie, tak jak było wcześniej, można było wziąć, załączyć i dostać się do kontroli. Teraz musimy już wskoczyć do siedziska i dopiero możemy kontrolować, ale dodatkową z funkcji jest to, że możemy oddać albo jeden strzał, albo ciągły ogień. I jedną z kilku rzeczy, które jeszcze zostały dodane, to oprócz tych elementów możliwość dla tych, którzy programują, korzystanie z voxeli z skryptów G A P I modowania, co no, jest bardzo wygodną sprawą, ponieważ możliwość zakrycia bazy za pomocą voxeli jest już no, bardzo bliskie. Także jeśli chodzi o ten update, to na chwilę obecną tyle. Ja się z wami na razie żegnam, do następnego zobaczenia. Hej, hej, czołem!